Siemano, to ja, koło mnie jest Filipowix, przywitaj się.
Siemaneczko, widzowie.
Mam psa, mam diamenty, nie pytaj się, po prostu jestem, zbudowaliśmy coś <laughs> takiego. To jest jego nowy dom, znaczy nie jest dokończony i fontannę mamy. Bo tam jest woda, bo zbudowaliśmy wiadro i...
Ej, czekaj, bo ja zginę, ja zrobię water clutcha.
Ty! Ej, tam coś jest, widzisz?
No, zombie.
Coś tam... Ale nie, coś tam widziałem, jakiś nick. Halo, jest tu ktoś?
Ej, stary! Ej, Oli, Oli, popatrz na lewy dolny róg.
Co tu? Kto? Kim ty jesteś? <laughs> Co tu się dzieje?
Czekaj.
Co tu się dzieje? Kim ty jesteś? Halo? Kim ty jesteś?
Prawie zginąłem.
Odezwij się.
No to gadam.
No chodź. Chodź stąd. Co ty robisz na tym serwie, widzowie?
Mam połowę,
Dzisiaj parę odcinków, 3 osoby już są. Ja pierdzielę, dobra.
To jest chyba piąty, jeżeli...
mam połowę serduszka.
To masz łóżko.
Dawaj, chodź. Musimy ci zbudować... O kurde! Creepery 3! Uwaga! Czekajcie.
Kowski zaliczył twarde lądowanie.
<laughs> Musimy go... Nie! Nie! Czekaj, ja mam dirta. Musimy to...
Pusto.
O kurde, no właśnie nienawidzę dlatego tego, creeperów. Dawaj, chodź mi pomóż. Masz dirta?
Trochę dirta, a jak myślisz?
Dawaj. Ja go tepnę, ale kurde tego, ty masz już jedną... Dobra, ja... Ej, za jego komendę to zrobię, za jego. <laughs> Ej, no w sumie za jego.
Dobra. No ja kliknęłem.
Dobra, czekaj. TP, dobra i jego komenda to będzie. Już. Biegnij do mnie na chatę, ja mam 2 łóżka, Julek. Biegnij do mnie na tego. I to łóżko nie jest moje, idź spać. Idź spać, Julek. Ej, tego, Filipowix, idź spać. Dobra, śpimy.
To coś zjeść rano.
Kto nie poszedł? O, dobra, jest. No, idź spać.
Słodkich snów.
Czekajcie chwilę. O, dobra.
Siemanko.
A nie, nie, nie. Mogę ci dać kostkę? Nie. Dobra, kto jest słodkim pięknym? Chcesz bułę? Masz bułę. Chleb. Dobra. Teraz tak. Musisz się nam przedstawić. Chodź. Gdzie, co ty robisz? Chodź, idziemy tego do sądu. Nie mamy sądu, więc naszym sądem na razie to jest fontanna. Chodźcie do fontanny. I teraz tak.
Ty...
To kim jesteś? Powiedz. <laughs> Kim jesteś? <laughs>
Nie wiem.
Jak to nie wiesz? Gadaj, kim jesteś.
Wpisywałem jakiekolwiek IP.
Nie da się być poważnym. Wpisywałeś jakikolwiek IP?
No?
No.
Czy ja mam mu wierzyć?
Nie.
Dobra ludzie, dobranoc. Dobranoc Polska.
Ten co tam robi. Dobra, chodź. Musimy ci zbudować dom. Jaki jest twój ulubiony kolor?
A super.
On się zabił.
Nie wiem, jaki jest twój ulubiony kolor.
Dobry wieczór
Blue.
Blue?
I'm
Niebieski.
English.
Niebieski, dobra.
Dobry wieczór Polski.
Czyli niebieski.
I'm English.
Dobry.
Poczekajcie chwilę. Dobra, jestem, jakby co jestem.
Generacji.
I teraz tak. Okej. Słuchaj, ja ci dam parę itemów. Chodź do mnie, chodź. Bo ja mam ogólnie tego magazyn i w magazynie może coś znajdę.
Idę.
Co ty robisz?
No jak to idę?
Julek. No co ty? Chodź.
Idę.
Ja go po...
Ja pierdzielę. Tutaj weź sobie żelazo. Weź sobie tam.
Idę?
Weź sobie 10 żelaza. Nie tutaj, nie tu. W tej skrzynce.
Gdzie? Nie mogę dosięgnąć!
Tu.
Nie mogę!
O.
Poczekaj!
Tu weź sobie.
<laughs> 10!
Ale nie wszystkie. A, dobra.
10!
Weź sobie 10, no 10. Dobra, chodź.
Idę.
Ja teraz sprawdzę, co ty masz w skrzynkach. Chlebek i tego.
Czekaj, idę do ciebie przodem. No czemu uciekasz? Dobra, idę przodem.
No idź <laughs> do góry.
Idę przodem.
Co
A?
Julek, co?
za człowiek.
Ej, on jest jakiś...
No jak to idę do ciebie przodem? Ja wszystko widzę.
Co ty robisz?
Ej, dobra, idziemy.
<laughs>
Chodźcie, idziemy do kopalni.
Nie,
Tu.
Chodźcie, idziemy do kopalni.
nie patrz na mój...
Tu masz, tu.
No i tak widzę, bo ty...
Czekaj, niech się zrób se itemy.
A, czekaj, o, dobra, jeszcze widzę.
Itemy se zrób, kilof.
Aj, nie widzę cię, gdzie ty jesteś? O, do...
Tu.
Ej, dobra, masz...
No rób se
A, tu jesteś, dobra.
Ej, stary, masz...
itemy. Tu se itemy zrób.
Ej, dobra, masz tu 9 patyków.
Tu. No, człowiek, on nie potrafi. Potrafisz kraftować? Czy nie? No nie wiem.
A.
O, żelazny reguł, dobra, potrafi.
Dobra, weź sobie żelazny kilof, pojedziemy do kopalni.
No, lecimy do kopalni od razu. No, jak to jest najsłodszym pieskiem?
To chodź już.
Nie pytajcie.
To jest nie tak.
<laughs>
<laughs> Co z tobą jest nie tak? Dobra, ja ściągam z hełm na razie.
Ej, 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 możesz położyć się spać? Możesz położyć się spać, bo... Albo udawaj, że śpisz, udawaj, że śpisz i tego, ja się obraziłem na ciebie.
Sił.
I idź spać, pofia. Pofia w tamtym odcinku. <laughs> Kurwa, chodź tu.
Family friendly! Family friendly!
Nie! O nie! Duolingo mnie family friendly mnie pokonuje. Dobra, już. <laughs>
Idziemy.
Chodźcie.
Dobra, wchodzę. Idę.
No chodź.
Idę.
Dobra, chodźcie do kopalni.
Będę pierwszy!
Ej, masz kilo? Masz kilo?
Czekaj.
Julek.
Tak.
Mam kill off.
Dobra, chodź.
No.
Lecimy.
Idę. Idę.
Dobra, lecimy.
Idę.
To jest taki parkour. Tutaj mamy kopalnię własną. Chodźcie. Gdzie? A nie, to tam było. To tam, dobra. Tu. Gdzie ja? Tutaj.
Gdzie wy jesteście?
Super.
Czekaj, nie tu, nie, bo tam będzie. Gdzie ta kopalnia była?
Nie wiem.
Chyba znalazłem.
No.
Czekaj.
Tutaj, tutaj. Tutaj, tutaj mam. Mam ją, stary. Mam ją.
Kurwa, gdzie? O, jest.
Mam ją. Mam ją! Mam ją.
Idę przecież. Dawać. Lecimy.
Mam, dobra, jestem.
Łbem się walę. Walę.
Jesteś?
Jestem, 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 jestem. Tak, jestem.
Walę się łbem.
Tam jest dużo diamentów, jakby co.
I tak jasno. Ej, co ja odkryłem, stary?
Co odkryłeś? Przecież to ja ci pokazałem.
Lecimy!
Ale jak w dół?
Ej,
Skocz tam po prostu, skocz.
ja sobie zdobędę lapis, bo na lis, no bo się przyda właśnie lapis. Bardzo się przyda.
Gdzie on jest?
Gdzie wy jesteście?
Skoczyłem. Ja już zeszłem na dół.
O, redstone, redstone, redstone też dużo daje expa.
Po co się?
Żelazo!
Zaraz ginie, wiesz o tym.
Żelazo, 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 żelazo. Ej, gdzie ty jesteś? Ej, gdzie? Ej, Julek się zgubił nam.
Tutaj
Julek się zgubił.
Gdzie wy jesteś? A tu, tu.
Kurde, nie mogę wskoczyć.
znalazłem.
Gdzie ty?
No bo chodzę znalazłem.
Filipowicz! Czekaj na nas.
Jestem przy wodzie, jestem przy wodzie.
Ja lecę już szybko.
Widzę was, ej, widzę was, widzę was.
Ja nie, a, <laughs> jak Julkowski jest daleko.
Dobra, płyniemy do góry.
O.
Ale speedrun.
Płyniemy.
O nie, ty tutaj umarłeś, pamiętasz? Tutaj był.
Tam, gdzie się kończy świat.
Nie, nie pamiętam.
Ale mówię do tego, do Filipowixa.
Ja. Jakby takie...
Nie!
Ja jestem królem parkuru.
Zabiłem się!
Dobrze.
<laughs> Dobra, chodź.
Zabiłem mordę.
Cicho, to jest family friendly. Czekaj chwilę.
Serio?
Nie, nie, bo spadnę! Czekaj chwilę. Czekaj. Jest. Dobra, jestem, chodźcie. O nie. Filipowixa zbagowało.
Filipowix. Dobra, Julek, słuchaj, Filipowixa zbagowało, ja go tepnę, a my tutaj musimy się jakoś wydostać stąd teraz. <laughs> Wiesz jak stąd... Chodź. Dawaj, chodź, lecimy tu. Masz itemy, dobra. Teraz, dobra, chodź się wydostaniemy już stąd. O.
Ja jestem ślepy, ja nie widzę.
O, tak. O kurde. Ty gdzie jesteś?
Nie ma.
Chodź tutaj. Masz bloki czy nie? Czekaj, bloki.
Nie.
Chodź. No szybko. Dawaj.
Ej.
Halo, jestem, jestem, jestem.
Wywaliło cię.
Tak, wiem.
Nie, Julkowski umarł! Julkowski umarł. Nie przeżył.
A od czego umarł?
Z wypadku. Gdzie jesteś?
Chodzę do gry.
Nie ma ciebie na serwie.
Wejdź. Błagam, wejdź na ten.
Może ci nie działać. I wtedy będziemy musieli po prostu, ja z Julkowskim zostaniemy. Nie no,
Ale gadka.
później ci to zrobię, ale nie dobra, na razie tutaj nic nie było.
Jest.
Majuas.
O, jesteś!
Budia.
Gdzie ty?
Majus, gaz, Majus.
My jesteśmy u góry, u góry idź, na górę.
Ja płynę wodą.
Majuna.
No, o, widzę cię chyba. O tak, widzę cię, chodź.
A do ja, ja. Badia.
Chodź, u góry, do góry.
Ja. Ja. Badia.
Siema.
Ty tam! Ja idę tędy.
Badia. Gadgias.
Ej, ja nie wiem, co on robi, ja się go boję.
Badia. Badia.
Wytłumaczę, jest trochę sas.
Badia das.
On chyba pracuje w Pijamersach.
Matias.
<laughs>
Tu jest.
Pijamers?
Badia.
O kurde, patrz, jaskinia jaka!
Źle drzewo, źle to zrobiłaś. Matias.
Żelazo tu jest.
Ja, Badia, Matias, Badia.
Bad jaskinia. Stary bad jaskinia.
Badia, Badia, Badia.
Ej, widzę wyjście! Dobra, znalazłem wyjście.
Au!
Ja nie. Czekaj, ja się utopię, poczekaj chwilę.
Badia, Badia.
Ej, co?
Badia.
Ja nie wiem. Ja jestem sobie tutaj sam.
Ej, chyba zostaniesz tutaj sam.
Widzę cię, widzę cię. Musisz się wykopać nad siebie. Jestem nad tobą.
Nie widzę.
Badia.
Jestem nad... Musisz popatrzeć na siebie, to mnie zobaczysz.
Ej, pomóż.
Nie top się, stary.
Badia. Di.
Wykop się.
Udia. Badia.
Gdzie ty jesteś?
Nad tobą.
Badia. Dia. Dia.
Kopię, kopię.
Dia. Dia. Du.
Kopię. Tutaj.
Witaj.
Badia. Badia. Badia.
Gdzie ty? Tu, dobra.
Gudia.
Napłynę.
Rabada duas.
Ej, co? Ej, dobra, cicho!
Sabaduda.
Cicho! Cicho, Julek.
Sabudas.
Nagrywamy family friendly content.
Sabadas. Gadia.
Cicho, Julek, cicho, bo ciebie za chwilę nie powiem co.
Badia. Badia.
Ja się boję, co będzie się działo, wiesz z kim? Z Nopkiem.
Jak nubkiem? Jakim nubkiem?
No wiesz, o kogo mi chodzi. Ej, co tam jest?
Nie wiem, u kogo ci... Tam jest zieleń. <laughs> Ej, ja się tepam tego do Julka.
Badia.
Ej, co tu? To była jakaś kopalnia.
Julek, co ty robisz tutaj?
Badias. Gas gas. Badias. Gas
Ej, ja się go
Nie.
gas.
boję, czekaj. Ja ciebie tepnę.
Badia.
Gdzie ty jest?
Badia.
Nie, ja jestem. Ja wyszłam.
Badia.
Kurwa, zła komenda.
Badia.
Taxi.
Badias.
O, cześć.
Gdzie ja jestem?
No, Oliwierowicach.
Godias. Badias. Badia.
Nie wiem, co on robi, go opętało Julek!
Badias.
Halo?
Czekaj.
On nie komunikuje.
Badias.
Ej, on nie komunikuje. Nie zabijaj go! Rozwaliłeś mu łóżko, on teraz się tutaj nie zrespił. Daj mi to łóżko.
Czekaj.
Daj mi to łóżko.
Nie ma tego łóżka, jakby co, ono tam leży.
Dawaj mi to łóżko.
Ej, ja nie ma tego łóżka! Ono tam leży.
Badias.
Gdzie ci leży?
Gadas.
Ja mam pełny ekwipunek, stary.
Badia. Gadias. Badias. Babas.
Nie wiem.
Gadia. Dias.
Czekaj.
Stary, ginę, ginę, ginę.
Dias. Badias.
Ginę.
Czekaj, Julek, Julek, czekaj, ja ciebie tepnę.
Ja.
Julek, ja ciebie tepnę.
Ja. Badias.
Połóż się, Julek, połóż się.
Dias.
Połóż się, naprawdę.
Bajdas. Bajdas. Bajdas!
Albo ty.
Nie działa!
A nie, w pobliżu są potwory.
Ja.
Dobra, dobrze, że mój dom jest akurat z dala od waszego.
Ja.
Jest, ej, ja śpię ogólnie.
Spierdziel. <laughs> Nie widzi tego. <laughs>
Ale słodko.
Widziałem. Ja to wszystko widziałem.
Ej, on jest jakiś dziwny, Julek. Ja nie chcę koło niego spać,
Badias.
Dobra,
Julek.
Badias. Badias. Gadas. Mazgas. Badias.
Ej, on jest jakiś opętany.
O.
A, dobra, ta noc była ciężka.
Jej.
Dobra, kolejny dzionek. Uff.
On jest powolony.
Wiem.
Ja uciekam stąd na ra.
Dobra, nara. Dobra, my kończymy ten odcinek i co mogę powiedzieć? Nara, jest nowy członek i super.
Bo zjem.